Witam serdecznie, jak to mówi zawsze szef na początku filmu. Dzisiaj u nas produkcja nietypowa, bo robimy szybciutko kasetki do ramek, do metod biotechnicznych. To będzie taka połączona metoda bezczerwiowa i czerwiowa. To będzie do ramki montowana taka kasetka. Więcej szczegółów takich techniczno-pszczelarskich opowie profesor Olszewski. Natomiast my tutaj jesteśmy wykonawcą i dzisiaj wykonuje sam szef osobiście.
No, dzień dobry. Cieszy mnie, że mogę sobie popracować, czyli zapoczątkować te kasetki. Pomysł zespołu do spraw metod biotechnicznych z Niemiec, czyli zespół Heiko Ebermann, Thomas van Pelt i Ralf Bichler. Praktycznie 4 miesiące trwały różne udoskonalenia tego. Był też tutaj u nas w zakładzie Heiko Ebermann. Ustaliliśmy kilka wersji. W początkowej wersji płytka miała być z naturalnej węzy. Chcieliśmy proekologicznie iść, ale odradził nam profesor Olszewski, twierdząc, że to musi być węza niestety plastikowa, z uwagi na to, żeby to rozszarpały. No więc rameczki są zrobione z takim wyfrezowaniem na tą płytkę i ta płytka jest wewnątrz tak zrobiona, jak chcieli to twórcy. Następnie jest krata wygięta, dopasowana, taka kratka. Do tego specjalne wkręty ze stali nierdzewnej z małą główką, można pokazać, żeby nie pogrubiały tego. No i tak <clears throat> wykonana kasetka pasuje do wszystkich ramek. Kasiu, pokaż, jak ramka jest mocowana.
To jest już ramka w izolatorze, to jest akurat Sander.
W ramce zamocowana.
Tak wygląda gotowy produkt. Tu jest akurat to otwarcie, przez które wyjdzie sobie królowa i przez którą królową się wkłada w tej chwili w pozycji zamkniętej. O całej technice opowie profesor Olszewski. To wkładamy do izolatora. Nie trzeba kupować nowego izolatora, jeżeli ktoś już ma. Można wykorzystać po prostu narzędzie, które już jest. Tutaj są gotowe ramki.
Bardzo
W opisie będzie napisane, kto je dla nas wykonywał. Są świetnie, naprawdę bardzo dokładnie, bardzo estetycznie zrobione. W środku ta plastikowa węza, o której Mirek wspomniał. Na górze jest, Mirek, jak to się nazywa? Tulejka? Nie.
taka tulejka muchowa, żeby łatwo to przykręcić do ramki. No i co jest jeszcze istotne technicznie, mieliśmy dylemat, co zrobić. Ja może pokażę, żeby Uwolnić matkę po określonym cyklu, nie wyciągając z izolatora ramki, więc wystarczy po prostu tą blaszkę ściągnąć. To jest wszystko.
I to jest wszystko, ponieważ tutaj jest otwór i królowa może wyjść.
To jest wszystko, co robimy. Wtedy ona po prostu przedostaje się z tej małej kasetki już do izolatora. Praktycznie wszystko dzieje się samo. No i to samo jeżeli chodzi o włożenie tej blaszki, to jest bardzo proste. Wkładamy, wciskamy, zamykamy. Ale teraz jeżeli chodzi o wykonanie tego, to można to było zrobić mniej jakościowo, czyli jakimś takerem. Ja natomiast jestem zwolennikiem dobrego rzemiosła, więc pokażę na jednej, jak to robimy. Nawiercamy to wiertełkiem <clears throat> 2 mm.
A wcześniej nawiercaliśmy kraty.
Wcześniej kraty. I teraz mamy takie specjalne przygotowane wiertareczki do tych A2 wkręcików. Zawsze można docisnąć, tak jak teraz. Wiem, że to kosztuje troszkę pracy, ale chodzi o to, żeby narożniki się nie rozłupały i żeby nie było nigdzie szczelinek.
Żeby się nie rozłupało drewno, tak?
Czyli praktycznie w jednej kasetce musimy zrobić takie 4 nawiercenia po wykonanej już kracie. Wkręcić te wkręciki. Zaraz pokażę, jak to w <clears throat> całości wygląda. Ostatni wkręcik. Co jest też modyfikacją, że niektórzy pszczelarze mają jakby uraz do tego, jak włożyć matkę do izolatora. Proszę zobaczyć, ile tutaj mamy miejsca. Dwa druty są wycięte, ja wkładam palce, a mam grube palce. Więc no tak wygląda kasetka. Nie ma nigdzie szczelinki, jest perfekcyjnie to wykonane. Robimy pierwsze ileś set. Nie wiem jeszcze, gdzie pojadą. Na pewno Uniwersytet Lubelski, na pewno jeszcze do ponownych testów, a do Niemiec też, no i w Niemczech prawdopodobnie, nie wiem w których sklepach, ale Bienenruf był zainteresowany, także myślę, że może Holtermann, to już nie od nas zależy.
Na pewno do Niemiec.
My to robimy na zlecenie i po prostu wnieśliśmy tutaj swoje doświadczenie. Chodzi o to, żeby to było wykonane sprawnie.
Dodajmy, że do tego jeszcze będzie, oczywiście te kasetki będą montowane na ramkach, także w sprzedaży będzie ramka już z zamontowaną kasetką, ale kasetkę można przekładać do innej ramki, ponieważ ta mufka tutaj jest na tyle trwała, że nie będzie się uszkadzało drewno, to jest jedno. A do całej tego kompletu, czyli ramkę z kasetką, będzie też oczywiście instrukcja wyjaśniająca szczegóły techniki, ale tutaj już więcej zdradzi profesor Olszewski, specjalista nadspecjalistów.
Znaczy nam chodziło o to, żeby nie wyprodukować następnego gadżetu i aż go sprzedać, tylko żeby zrobić gadżet z wykorzystaniem już pasujących izolatorów. Bo przecież my Tych izolatorów sprzedajemy w tysiącach. I teraz jeżeli tą kasetę mamy kompatybilną z istniejącym izolatorem, no to wszystko gra. Te izolatory zostaną wykorzystane.
No i dodajmy jeszcze raz to, co już wspominałeś na początku, że kasetka ma taki rozmiar, że będzie pasowała do wszystkich rodzajów ramek, tak? Czyli od dużych warszawskich i dadantów przez małe wielkopolskie, ostrowskiej.
Tak.
To jest po prostu uniwersalna kasetka. No dobrze, to co? Technicznie na razie tyle. My się bierzemy do pracy, przed nami jeszcze front robót. I to wszystko do kolacji. Pozdrawiamy.